Zaczynasz od zera. Tak kompletnie, po prostu. Nie, nie ma nic. Co byś zrobił jako pierwsze, drugie, trzecie? Od czego byś zaczął?
Każda jedna firma potrzebuje sprzedaży. To jest jakby fakt niezaprzeczalny. Jeżeli pojawia się rycerz na białym koniu i mówi: zwiększę ci sprzedaż, każdy mówi: why not, czego chcesz w zamian? Wtedy jak ja mówię, najpierw nic, dopiero jak zarobisz więcej, to będę chciał z tego mieć x procent, ktoś sobie pomyśli, w sumie nic nie ryzykuję, gość mi chce coś wejść, jakieś mówi trudne słowa, które brzmią sensownie, dobra, wchodzę. Więc to, co bym zrobił, to znalazł osoby, którym wiem, że mogę pomóc, powiedział im: hej, wejdę, potrzebuję jakby mieć dostęp do tego i tego, zarobię dla ciebie więcej o 50% niż mam w ciągu miesiąca, ale chcę mieć z tego 20% dla siebie, nic nie ryzykujesz. Dzięki temu zbuduję sobie sieć kontaktów i social proof pokazujący, Patryk mi zwiększył sprzedaż, i zacznę budować od nowa, dla nowego pokolenia, jak to zacząłeś ładnie, swoją markę osobistą, pokazującą: wchodzę, zwiększam sprzedaż. Nie? Był Patrykiem od zwiększania sprzedaży.
Mhm, dobra. Mówiąc inaczej, zacząłbyś od trochę innego poziomu, poszedłbyś do kogoś, tak, żeby to za jego pieniądze po prostu sprzedawać.
Tak, bo jeżeli nie mam na razie nic, nie, jest carte blanche, no to wolę używać czyjegoś produktu, czyjegoś budżetu, a swoich umiejętności, żeby móc to monetyzować.
Cały wywiad na kanale Jak oni sprzedają.